Musimy mieć świadomość tego, że nasz system opieki zdrowotnej już, co pokazała już pandemia, wymaga zwiększenia takiej przepustowości. W sytuacji takiej, kiedy gościmy 2 miliony Ukraińców, a więc potencjalnych pacjentów, mamy do czynienia z gigantycznym wyzwaniem. Po pierwsze trzeba mieć świadomość, że poziom wyszczepienia chociażby przeciwko COVID-19, ale nie tylko, przeciwko również innym chorobom mieszkańców Ukrainy jest znacznie niższy niż przeciętna w Europie. To jest pierwsze wyzwanie. Drugie wyzwanie to jest tak naprawdę przebadanie tych osób, które chcą iść do pracy, potrzebują mieć zezwolenia na to, również lekarskiego, również dzieci, które mają być dopuszczone do placówek edukacyjnych lub opiekuńczych. Nagle zaczynają się w tym miejscach robić wąskie gardła. Po trzecie, mamy wiele osób takich już chorych. Ich zdiagnozowanie, dobre zdiagnozowanie w sytuacji, kiedy często nie mają one swojej historii choroby, kart leczenia i tak dalej, to jest wielkie, wielkie wyzwanie dla naszego systemu i dla naszych lekarzy, zważywszy nawet, że ta dokumentacja, która jest, jest pisana cyrylicą. Gigantycznym wyzwaniem, które spotykamy u nas w naszych miastach, w naszych regionach, to są całe grupy ewakuowane bądź ze szpitali, bądź z placówek opieki długoterminowej. Mieliśmy taki przykład w moim regionie, gdzie 111 osób ewakuowanych z ośrodka osób dla niepełnosprawnych intelektualnie, głównie dzieci, no, przyjechało do nas i musieliśmy szybko zorganizować im pomoc, nie mając jakby zabezpieczenia instytucjonalnego. Udało się to zrobić dzięki wielkiej pracy wolontariuszy. Udało nam się dzięki dobrym kontaktom z samorządami niemieckimi znaleźć ostatecznie im miejsca w placówkach niemieckich, które są, no, mają znacznie większe zasoby wciąż niż w Polsce i dzięki takiej solidarności europejskiej i naszym kontaktom partnerskim udaje nam się tego typu problemy rozwiązywać, ale mamy świadomość tego i musimy mieć tego świadomość, że ta skala jeszcze może być większa i musimy mieć świadomość również tego, że coraz więcej osób choćby rannych w wyniku tych działań wojennych będzie przybywało do Polski, będzie wymagało zaopatrzenia nie tylko w samej Polsce, ale dzisiaj o tym mówiłem również w Europie i na to powinniśmy być wszyscy gotowi, jeżeli chcemy w sposób humanitarny pomagać Ukraińcom, a głęboko wierzę, że chcemy.